No tak naprawdę to nigdy nie chciałem zostać bramkarzem. Wyobrażacie sobie usłyszeć takie zdanie z ust Victora Valdesa albo Davida De Gei? Niemożliwe? A jednak. Kilka miesięcy przed wygraniem Mistrzostw Świata w dwa tysiące dziesiątym roku właśnie Valdes wyznał, że przez całe życie jego największym marzeniem była gra w polu. Praca między słupkami była dla niego ogromną presją, a jak to nawet określił, często cierpieniem. To też w wieku osiemnastu lat był ponoć bliski rezygnacji z kariery bramkarza. Stojący na straży bramki Czerwonych Diabłów David De Gea pakował w młodości gola za golem. Rękawice założył dopiero w wieku dwunastu lat i tylko dlatego, że nikt z jego znajomych nie chciał stać na budzie. De Gea decyzję podjął przynajmniej sam, czego nie można powiedzieć o Attilio Trere, byłym bramkarzu Milanu, bramkarzu za duże słowo, byłym piłkarzu Milanu, który w Serie A grał na początku dwudziestego wieku. Pewnego dnia po prostu spóźnił się na trening, a trener za karę postawił go na bramce. Trere poradził sobie tak dobrze, że został w niej do końca sezonu, pomagając Milanowi w zdobyciu drugiego w historii mistrzostwa w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Wracamy do współczesności. Kojarzycie Hope Solo, prawda? Musicie kojarzyć. No właśnie. Amerykanka wyznała niedawno, że do dziś nie wie, co tak naprawdę robi na bramce, skoro tak świetnie radziła sobie grając poza swoim polem karnym. W młodości zawsze grywała w ataku, zdobywała mnóstwo goli, no ale jak sama mówi, kiedy zdecydowała się na zmianę pozycji, na przejście na bramkę, stwierdziła, że nie ma odwrotu i da z siebie wszystko między słupkami. Tak samo trudną decyzję jak Hope Solo podjęła jej koleżanka z reprezentacji Niemiec Nadine Angerer, która w dwa tysiące trzynastym roku została przez FIFA okrzyknięta najlepszą piłkarką świata. Niewiele brakowało, a taki talent nigdy nie pojawiłby się w piłce kobiecej, bo Nadine aż do piętnastego roku życia grała w polu. Bramkarką stała się tylko dlatego, że w tamtym czasie w klubie, w którym grała, były po prostu problemy kadrowe z bramkarkami. Dwa lata po podjęciu tej decyzji Nadine grała już w reprezentacji Niemiec, a w dwa tysiące siódmym roku sięgnęła z nią po Mistrzostwo Świata wygrane bez straty gola. Wracamy jednak do facetów, a konkretnie tych z Ameryki Południowej. Wyobrażacie sobie w ogóle historię piłki nożnej bez postaci Jorge Camposa? Ja też nie. Ale nie wiadomo, jak potoczyłaby się jego kariera, gdyby zamiast stać na bramce, kontynuował swoją przygodę w ataku. No bo musicie wiedzieć, że w pierwszym sezonie swoich występów Campos grał właśnie w ataku, kończąc sezon z czternastoma golami na koncie. W jego przypadku udało się jednak pogodzić miłość do zdobywania bramek z obroną własnej bramki, bo w dalszych latach kariery zdołał strzelić jeszcze kolejnych dwadzieścia jeden goli. Legendarny paragwajski bramkarz José Luis Chilavert zwykł mawiać, że na bramce stawia się przeważnie tych najsłabszych albo najgrubszych w drużynie. Jednym z nielicznych, który przyznaje się do tego otwarcie, jest Beto, który z reprezentacją Portugalii był na ostatnich Mistrzostwach Świata w Brazylii. Beto wprost mówi, że bramkarzem jest tylko dlatego, że w młodości był dość pulchny i nie mógł grać na żadnej innej pozycji.
Thibaut Courtois, grający obecnie w Chelsea, ma jeszcze ciekawszą historię. Jego przygoda z bramką rozpoczęła się od siatkówki. Jako dzieciak grał na pozycji obrońcy, no ale jako że uwielbiał rzucać się i nurkować do trudnych zagrań na boisku do siatkówki, no to stwierdził, że spróbuje swoich sił między słupkami. Efekt? sto tysięcy funtów przelewanych przez Chelsea tygodniowo. Na dziś to wszystko. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zostaw łapkę w górę. No a jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, kliknij tutaj, żeby nie przegapić kolejnych piłkarskich ciekawostek. Do zobaczenia!